We leave our legacy in your hands.
No dzień dobry, witam wszystkim, ale mamy zaktualizowaną kolekcję.
Well, how marvelous.
Ja się z wami przywitam, lecąc do profesora Figa.
This looks intriguing.
Jejuś, co za kolekcja, uspokój się. Uspokój się, kolekcjonerze. Sprawdźmy, gdzie jesteśmy. O, jesteśmy bardzo blisko. Wydaje mi się, że będziemy musieli, za dużo razy escape nacisnąłem, po prostu zejść tutaj. Dokładnie tak. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Jak się macie, jak się macie? Napiszcie mi w komentarzach. Proszę.
You're here. I have good news.
Tak.
We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the Keepers for information.
Okej.
Revelio.
No, no i co? O, a to co?
Bombarda.
This place could do with a bit of cleaning.
Confringo.
Let's look around.
O, już się spaliło, tak więc...
Is that a... It is.
No.
I believe I know what must be done.
E, już to zrobiłem, profesorze Fig.
Do you recognize the head sculpted there?
It looks like a graphorn.
And the prints carved into the ground lead me to believe that a graphorn will somehow open the way forward.
That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts.
It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of Graphorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say.
If that's what must be done, I'll do it.
Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own.
Okej.
So I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber.
O. Um. Okej.
Dziwne. Nie mogłem wsiąść na miotłę, ale mogłem wsiąść na hipogryfa? Bez sensu. No w każdym razie lecimy na podbój świata. Odszukaj władcę wybrzeża. Wydaje mi się, że władca wybrzeża może być na wybrzeżu. Ale mogę się mylić. Jednakowoż myślę, że powinniśmy zbadać wspomniane wybrzeże.
Perhaps it's... <laughs>
O, wrócę tutaj jeszcze z trzydzieści razy, tak więc spokojna głowa. O, tu mamy wielkiego trolla. Ale do niego też wrócę spokojnie. Myślę, że powinniśmy się zająć misją główną. Jesteśmy w sześćdziesięciu procentach gry. sześćdziesiąt procent głównej misji zostało ukończone. Więc no myślę, że to jest sporo, a mamy mniej więcej dwadzieścia godzin rozegranych w tym momencie.
If we can't even agree on something amongst ourselves, how on earth are we to forge a plan to defeat our enemies? I put forth a fine approach of how we should...
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.
This must be the place.
Aha. This must be the place. Normalnie bym skoczył, ale pewnie bym zginął. O wow, ale parkour. E, ale pewnie bym zginął, wiecie jak to jest. Wow, wow, wow.
Revelio.
Sporo tutaj skarbów. Połowy na pewno nie...
Very well, Lord of the Shore. Show yourself.
O, będzie bitwa? Nie wiem, podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że będzie... O. Okej. I co ja mam teraz zrobić?
Bombarda! You are a fierce one. Levioso!
No, nie mogę użyć...
Ah! I don't think I can take much more of this. Bombarda! Confringo!
No ej, przestań.
Diffindo!
Ojej! Z drugiej strony się pojawił.
Confringo! Bombarda! Diffindo! Levioso!
A masz. Dobrze.
Confringo!
A ty gdzie teraz uciekasz?
Confringo! Bombarda! Can't we talk about this? Confringo! Bombarda!
Ej, <laughs> przewrócił się. No dobrze. Skoro się przewrócił, to uspokójmy go. Nie jesteśmy wrogiem. O! Chyba, chyba się wkurzył. Ojej!
Confringo! Bombarda!
A masz! Brawo.
I should think you'd be a bit weaker by now. Bombarda! Diffindo! Bombarda! Confringo!
Ach, powiem wam, że
Bombarda! Confringo!
generalnie chyba jest łatwo go pokonać. Ojej. Ale nie obejdzie się bez jakichś tam...
Bombarda! Confringo! Bombarda! Confringo!
A masz, Confringo. No, dawaj. O, ale teraz będzie. Eee, przyklęknij.
Zobacz. Widzicie to? Jesteś mój.
I need your help, friend.
Tyle walki na nic. No cóż. O nie wierzę, będę na nim leciał. Co? Garboróg ma potężny atak szarżą, zadający dużo obrażeń wrogom i niektórym przeszkodom. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby go rozpocząć. Obserwuj wskaźnik wytrzymałości garboroga, gdyż szarżowanie powoduje jego zużycie. What? Ja! Jaka akcja! Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Mam takiego wielgachnego potwora. Ej!
Didn't anyone ever teach you not to take things that don't belong to you?
Chodź tutaj. Hmm. Nie wiem jak. Nie wiem, jak ich zaatakować. No dobra, nieważne. O!
Nobody will miss one.
Expulso!
Lol.
Slow down now. There we go.
Po prostu przez nich przeleciałem.
It'll take more than this to stop the Lord of the Shore.
Lol.
Expulso!
Co oni myślą, że oni mnie powstrzymają? Okej, pozdro.
This could prove dangerous if I'm not careful. We're crossing that bridge whether you like it or not.
Boom!
Yeah.
Tam jacyś, jacyś czarodzieje próbują...
Time for you all to clear out.
You're gonna regret coming here. Expulso!
Nie, no gdzie ty idziesz?
Expulso! Protego! Incendio! Incendio!
A rzeczywiście, to może tędy.
Oj, mogę zbierać rzeczy po drodze. Ach, no nie zdążyłem zebrać. Nieważne. Jeszcze będzie mnóstwo okazji. No ale jestem na takim królu wybrzeża, jak to pięknie wygląda. Profesorze Fig, proszę zobaczyć, co mam. Mm. Okej. Otwieraj. Tak jest, otworzyło się. Drodzy Państwo, wleźliśmy, że tak brzydko powiem. Wow, okej. Tak więc drzwi zostały otworzone. Drzwi zostały otworzone? Drzwi zostały otwarte. Idziemy z garborogiem. No. Nie da się. No trudno. Tak więc mamy tutaj misję, czy raczej próbę Sana Bakara.
Professor Rackham was right to have had faith in you. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect.
Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber.
E, no dobrze. My się tam rozejrzymy. Ej, to już? To taka krótka misja.
Revelio.
Jakby nie patrzeć, że tak powiem. To jest scena ze zwiastunu, o ile dobrze pamiętam. No, nurkuj, Halfish.
Hello? Isadora? Isadora?
Oh, Mister Morganach, I... Mister Morganach?
Son, I'm glad you're here.
Isadora was not at her home.
I know.
Her father... Oh, Percival.
What is it?
It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion.
Everything is much worse than I feared. Niamh was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students.
We must gather the others. I need you to return to your common room, all right?
What have you done?
Take a breath.
Students, Isadora.
Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance, your obsession with secrets. He won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one.
Isadora, set down your wand.
Professor, you taught me to hone my power, not throw it away.
I did not teach you this. Expelliarmus!
Avada Kedavra! She's alive.
Jakim cudem po Avada Kedavra ona wciąż żyje? Aha, okej, mówimy o innej babce. Okej, nieważne. Mm, powiem wam, że chyba dowiedzieliśmy się, kto będzie głównym wrogiem w tej grze. To znaczy wiadomo, że to będzie Ranrok, Rookwood, przepraszam, ale tutaj odkrywamy coraz to dziwniejsze rzeczy. Ludzie się buntują.
The caverns below Hogwarts, where you fought Isadora. Is that the location of the final repository?
It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it.
Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrok does.
You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the four artifacts you found above our pensieves.
So the repository is safe from Ranrok for now.
If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses.
Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mister Ollivander will help me.
Another Ollivander. I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward.
I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley.
Professor Weasley?
Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get.
All right, Professor. I'll see you soon.
Próba Sana Bakara została ukończona. Przed nami jeszcze trzynaście poziomów. A masz, zamienię cię w coś. Nie, nie da się. Porozmawiaj z Ollivanderem. Tak więc słuchajcie, co robimy? Idziemy do pokoju życzeń. Tam odkryjemy sobie nasze nowe eliksiry, rośliny. Ja myślę, że takie coś powinno, powinniśmy kończyć. Powinniśmy kończyć to. Każdy odcinek powinniśmy kończyć czymś takim. No dobra, zeżarłeś już? No, dobrze. Tu będziemy musieli zebrać trochę więcej, chciałem powiedzieć warzyw. Nie wiem dlaczego warzyw chciałem powiedzieć, no ale dobra. Prawdopodobnie będziemy musieli zebrać trochę więcej zwierząt, nie warzyw, aby no, częściej zbierać te rzeczy. Zobaczcie, tutaj już mamy trochę tego. O ja, patrzcie, takiego wielgachnego potwora mamy. Kogo mogę, to tutaj o, wyszczotkujemy. Ja cię, jakie wielkie to jest. Masz, żrej.
Zbierz, zbierz, zbierz. Interakcja. No, okej. To mi w sumie nie jest jakoś potrzebne. Pewnie ominąłem jedno piórko, czy dwa, czy jeden róg. Nieważne. To jest, to jest gra, pamiętajcie, to nie jest prawdziwe życie. Tak.
Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Tak? No to dziękuję. To miło mi z twojej strony. Dzięki, Dick. Dzięki, Fiucie. Haha. Dzięki bardzo, że wpadliście do mnie na kanał, aby obejrzeć Hogwarts Legacy, czyli dziedzictwo Hogwartu. Już niedługo powinniśmy ukończyć grę, tak więc jeżeli chcecie zostać...
Shouldn't be terribly far from here. Deek has marked the area on your map.
Przestań mi przeszkadzać. Tak więc jeżeli chcecie doświadczyć ze mną właśnie, nie wiem dlaczego, ale jeżeli chcecie doświadczyć ze mną zakończenia gry, to zostawcie suba. Trzymajcie się. Na razie.